Cześć, nazywam się Katarzyna Greta Szymkowiak. Witam Was w kolejnej Sekundzie dla Kwiatów. Dziś dekoracja, która będzie służyła jako inspiracja dla Was do tworzenia dekoracji ślubnych. Wykorzystujemy do tego bardzo charakterystyczne kształtem naczynie. Takie naczynie możecie zakupić w firmie Glass4You. Tutaj będzie to jako taki podest, podstawa do prezentacji tych kwiatów. Materiał, jaki do tego wykorzystam, znowu sięgnę do mojego ogrodu, który uwielbiam i który jest stworzony specjalnie pod florystykę. Właśnie zakwitła nam wisteria. Długo czekałam na ten tutaj egzemplarz, materiał, aby można było ją pokazać w kompozycjach. I to jest pierwszy rok, kiedy ona zakwitła, więc tym bardziej, że zakwitła, sięgam, by się nią pochwalić. Do tego klasyczny lilak, hortensja, goździk, jaskier. O, się zaplątał, jest. Troszeczkę zieleni, także liście przewrotnika, flebodium i tu się zawiesiłam teraz.
Kurdybanek.
Kurdybanek, bluszczyk, kurdybanek, troszeczkę eukaliptusa i aszparagus do zakrycia.
Eukaliptus musi być.
Eukaliptus musi być, bo to jest teraz nieodzowny element. Albo tańszy eukaliptus, o, będzie tańszy eukaliptus i droższy eukaliptus.
<laughs> Śnieguliczka.
Jest, chociaż ten rzadko jest spotykany w Polsce. Okej, także mamy.
A to jest też fajne, prawda, że możemy w Polsce stosować sobie tańsze zamienniki już w tym okresie wiosenno-letnim. Możemy wyjść po prostu nawet do własnego ogrodu czy do ogrodu sąsiada i wyciąć trochę.
Do sąsiada to może niekoniecznie.
Ale jeżeli jesteśmy zaprzyjaźnieni z sąsiadem, albo możemy przy okazji tam wyskoczyć po coś innego.
Oczywiście, albo w nocy, tak.
O, z szaberku nie więdnie. <laughs>
Nie, to nie tak jest, to nie tak. To zawsze się zbiera, pamiętajcie, dla dzieci do szkoły.
O, no tak.
Tak? Bo one mają zielniki do zrobienia, eksperymenty różnego typu i to jest najlepszy wtedy materiał dla dzieci do szkoły, do zielników. A jeszcze mam tak, barwinek mam, bo on mi tu będzie kolory łączył bardzo pięknie i na wykończenie chociaż już tylko dwa heleborusy, czyli ziemierniki. Dobrze, zaczynamy.
Dzieci.
Zaczynamy pracę, zakrywamy gąbkę.
Mam pytanie takie techniczne.
Do mnie, dobrze, tak jest.
Tak, czy ten element techniczny gąbka, bo on jest teraz od środka widoczny, czy to jest tak zbudowane, że go nie widzisz w ogóle, czy to w tym momencie absolutnie jest dopuszczalne?
Że on tam wewnątrz tej obręczy jest. Mhm, tutaj.
To znaczy przyznam, że tak, w zależności w jakim miejscu to będzie stało.
Okej.
Okay? Jeżeli ktoś się uprze, żeby ją zobaczyć, tak?
Aha, to zobaczę.
No to ją zobaczy. Natomiast zobaczy, jak będzie przy finalnym efekcie, bo to jest produkt na nowym naczyniu, więc testujemy troszeczkę to.
Jasne. Jasne.
I jeżeli się okaże, że będzie on widoczny, no to będę szukała rozwiązania. Na przykład jednym z rozwiązań mogłoby być, aby jakby na miejsce, na tą pierwszą obręcz nałożyć wstążkę w jakimś kolorze zielonym, ok?
Rozumiem. A, okej, dobra, dobra.
Lub wypełnić to liściem.
Ale z punktu widzenia florystycznego takiego już, powiedzmy, jak w szkole byś uczyła, to uczyłabyś o tym, że gąbka powinna być zakryta, czy też nie zwracałabyś na to w tym momencie? Bo to wiesz,
Uważam, że gąbka, no wiadomo, gąbka jest elementem technicznym, zakrywamy ją. Staramy się, żeby jej nie było widać.
nie powinno jej być widać, tak.
Dlatego, tak jak mówię, eksperymentujemy, robimy nowy produkt, ćwiczymy go i dochodzimy do wniosku, o, no nie, nie podoba mi się, bo tam widać gąbkę, tak?
Mhm, okej.
Często też jest tak, że my jako floryści widzimy więcej niż potencjalny nasz klient.
Jasne.
To dobrze, tak? Tak to powinno być, bo jakby produkt powinien być na tyle perfekcyjny, by tego nie było widać. Ale zakończymy. Ja wtedy tak naprawdę ocenię. Jeżeli mam do wykonania takich kompozycji na ślub nowych, jakiś nowy produkt, 10 sztuk, no to i tak pierwszą robię, sprawdzam dokładną ilość kwiatów i wtedy dopiero dzielę. I przy pierwszej już wiem, tak, co ja muszę zrobić do następnej.
Jasne.
Nie? Przed dużymi zleceniami się ćwiczy ilość kwiatów, którą się trzeba, przed dużymi nowymi projektami.
Jasne. Tym samym zachęcam Was do wzięcia udziału w szkoleniach u Grety w szkole tutaj. Ewentualnie jesteśmy na etapie rozmów na temat szkolenia internetowego, które będziemy chcieli dla Was przeprowadzić. Już tutaj z Gretą omawialiśmy częściowo. Na pewno szczegóły poznacie bliżej wakacji, ale obserwujcie nasz fanpage, obserwujcie Grety fanpage, obserwujcie nadal Miejskiego Ogrodnika, bo na pewno poznacie szczegóły właśnie takiego szkolenia internetowego.
Szczegóły. Będzie to też kierunek dla osób, które mają daleko do szkoły albo sytuacja rodzinna czy zawodowa nie pozwala na to, by wyruszyć i się szkolić stacjonarnie.
Miejscowo. Mhm. A gdybyś miała, no bo zakładam, że po pierwsze glicynia się skończy kiedyś w ogrodzie, albo ktoś po prostu jej w ogóle nie ma w swoim ogrodzie.
Mhm.
Czy masz w głowie jakieś potencjalne zastępniki dla tej glicynii, czy to jest tak, że taką bardziej czasochłonne?
Bardziej czasochłonne. Tak, tak. Czyli na przykład moglibyśmy sięgnąć po hiacynta i go nadziewać, albo po dendrobium.
Okej.
Tak, te same pokroje się uzyska z nadziewanego dendrobium.
Okej. Okej.
Nie ma tego dużo, dlatego tym bardziej czekamy na materiał taki, który jest. Fajnie też mieć...
Złotokap.
Złotokap jest, tak.
No żółte tylko, ale złotokap.
No, ale no, Fabace, czyli cała rodzina, moglibyśmy tam poszukiwać, nie?
No.
Bo to jest z Fabace wszystko.
Cacy.
Cacy.
Pięknie. To jest piękna kompozycja.
Tak, mamy heleborusa niestety trochę mało, ale kto ma go zauważyć, to go zauważy. Piękna, zwiewna, lekka kompozycja. Wianek tak naprawdę, który gdyby nie miał tych pasywnych ruchów do dołu, byłby ciężki, ale przez to, że unieśliśmy do góry na szkle, które jest przezroczyste, transparentne, weszła nam cała lekkość i zmienił on całkowicie wyraz i proporcje. I taki trochę gadżet, a wiecie, tak to jest, ale możemy w takim szkle w różny sposób zadziałać jeszcze światłem. Światło zawsze jest odbijane przez szkło, więc dodaje to klimatu i romantyzmu. Możemy włożyć zwykłą, szeroką świeczkę albo umieścić tam świeczki pływające.
Ludzie lubią takie.
Na dużą imprezę musiałaby być duża świeczka na taką długotrwałą, ale na jakąś imprezę krótko.
Ale tak sobie pomyślałem, że to jest świetna kompozycja, słuchaj, nie tylko na ślub, bo to można nawet na 80. babci na przykład, czy coś. Przepięknie przyozdobiony stół, nie?
Jest słoneczny dzień, więc nie będzie mocno widać tego światła, ale wierzcie mi, jak wejdzie to w takie wnętrze albo jak się zacznie robić ciemno, wtedy się robi mega piękny klimat. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejną sekundę dla kwiatów.
Ready to shake up and break the ice. Don't walk away, there's more to say. I just need the courage to let you know what's on my mind. Like every time you pass by, something just feels right. It's not apathy, it's energy locked up that's ready to scream and shout. I won't make the same mistake twice. Ready to shake up and break the ice.